Szanowni inwestorzy, warto zwrócić uwagę na wysyłane przez rynek sygnały ostrzegawcze przed możliwością wystąpienia korekt na rynku ryzyka. Pierwszy rynek, który wysyłał nam sygnały ostrzegawcze, to jest rynek Bitcoina, gdzie mamy już teraz cofnięcie i zmaganie z rejonem sto piętnaście tysięcy dolarów, a drugi rynek, który wykazuje słabość, to jest rynek europejskich akcji, przede wszystkim indeks DAX. Zobaczymy, czy te sygnały ostrzegawcze będą się materializować. Przypominam, że te rynki, a zwłaszcza Bitcoin, może być, jest cały czas silnie skorelowany z zachowaniem indeksów giełdowych w Stanach Zjednoczonych, ale tam klimat inwestycyjny cały czas sprzyja optymizmowi. Nie widać jeszcze sygnałów ostrzegawczych, ale nie bagatelizujmy tych i nie lekceważmy tych sygnałów, które wysyła Bitcoin i zobaczymy, czy przełoży się to na zachowanie rynków akcyjnych. I przypominam, jeżeli Bitcoin dzisiaj spadnie poniżej sto piętnaście tysięcy dolarów na zamknięciu rynków regulowanych, no to w takiej sytuacji sygnały zachęcające do głębszych negatywnych nastrojów, do realizacji zysków będą naprawdę się nasilały, więc nie lekceważmy Bitcoina i poziomu sto piętnaście tysięcy dolarów. Pozdrawiam.